Się z diabłem. Wielu ludzi mi cały czas mówi, diabeł mi to, diabeł mi tamto, a ja kiedyś tak mówię, a czy to w Apokalipsie nie ma o takiej synagodze szatana, że czczą szatana i tam mówią diabeł mi to, diabeł mi to? Ja mówię, co to w ogóle jest? Czy to jest Kościół żywego Boga, czy to jest synagoga szatana? Tak? I dzisiaj ludzie potrafią o wiele dłużej ci mówić o tym, co złego dzieje się w ich życiu, jak ich diabeł okrada. Ja wiem jedno, bo Słowo Boże mówi, że diabeł to jest ojciec kłamstwa. On przyszedł, żeby co robić? Kraść, wyrzynać i wytracać. A ludzie w ogóle zapominają o dobroci Bożej, że wszelki dar dobry, doskonały zstępuje z Ojca i zapominają wydrzeć japę czasami do nieba, tak? Pamiętacie, jak szydził prorok Boży, gdy przed fałszywym Bogiem chcieli złożyć ofiarę i żeby ogień na to zstąpił? I on tam też podpowiedział im, głośniej wołajcie, może wasz Bóg zasnął, tak? A oni zaczęli ciąć swoje ciała, bo myśleli, że jak zaczną wylewać krew, to ich Bóg ich usłucha. On się tego śmiał, ten prorok się śmiał z tego. On miał objawienie tego, kim jest w Chrystusie. Więc nie bój się wyjść na osobność, jeśli diabeł ci doskwiera i zacząć wołać, tak? Jeśli to nie twój okręt, na którym płyniesz, to zacznij do niego wołać. Piotr, gdy wyszedł na wodę, co zrobił? Zawołał do Jezusa, ratuj Panie, tak? On nie zawołał takim cichutkim głosem, ratuj Jezusie. Tylko ja domyślam się, jak on wołał. Wołał głośniej, donośniej niż ta cała wichura, która się rozpętała. Więc jeśli się nigdy nie modliłeś z takim naporem, żeby cię usłyszał każdy święty w niebie i żeby ci kibicował, to zacznij to robić. Mamy dużo plaży, dużo lasu, nie ma tam teraz wielu spacerowiczów. Jak masz kryzys w swoim życiu, to posłuchaj mojej rady. Jedź do lasu, zaszyj się z sarnami, z ptakami i tylko one i Bóg będzie słyszał twoje wołanie. Mówię wam coś, czego mnie Bóg nauczył. Ja wiele rzeczy ściągałem rozpaczliwym wołaniem do Boga, bo też chciałem chodzić w oglądaniu. Mi ludzie mówią, ale ja nie czuję Boga. Ja mówię, człowieku, Boga nie czujesz, możesz poczuć Jego aromat. Ty masz chodzić w duchu i w pewności Słowa Bożego, amen? A nie w oglądaniu. Jest pył, nie ma pyłu. Bóg mnie kocha, Bóg mnie nie kocha, nie? A dziś byłem niegrzeczny, nie ma pyłu. Pokaż rączki. Uuu, niegrzeczny byłeś, nie ma pyłu. <laughs> Amen? Widzicie, jakie to śmieszne? Moja mama bardzo cenne rzeczy. Czyli napieraj na zawory nieba. I teraz przejdźmy do już będę kończył, zmierzał do końca. Są fragmenty, które ludzie bardzo źle w ogóle nauczają i pokazują moc diabła, która jest. Tylko musicie zauważyć jedną rzecz. Tutaj jest też w liście do Judy pokazana taka historia. Archanioł Michał, gdy diabeł wiódł spór i układał się o ciało Mojżesza, nie ośmielił się wypowiedzieć bluźnierczego sądu, tylko rzekł, niech cię Pan potępi. To jest mowa o tym, jak archanioł, tak, z diabłem wiódł spór o ciało Mojżesza. To ciało nie zostało znalezione z prostej przyczyny. Gdzieś go pogrzebano tak, żeby nie było kultu ciała, a z tego co wiemy, Mojżesz w ogóle się objawił Jezusowi, tak? Czyli jego ciało było bardzo cenną rzeczą. Jezus to wielokrotnie mówił. Cóż człowiekowi, jeśli cały świat pozyska, a na swoim ciele co poniesie uszczerbek, tak? Chociaż żeby jego duch był ocalony na przyjście Pana. Mojżesz był tak posłuszny Bogu, że nawet Bóg wysłał swojego archanioła, Michała, tak, z pierwszej brygady, żeby to ciało odzyskał od diabła. Tylko ja to kiedyś też przeczytałem, jeszcze będąc młodym człowiekiem w wierze. Mówię, znajduje to się w Nowym Testamencie, w liście Judy. Mówię, to diabeł ma moc. I mi potem mówili, słucham, tu diabeł mi to, tu diabeł mi tamto, diabeł mi żonę zabrał, diabeł mnie zdrowie okradł. I ja tak słucham, mówię, coś mi tu nie gra. Ale mówię, gdzie Jezus, gdzie krzyż Golgoty, a gdzie Mojżesz? Słyszysz to? Wiesz, kto dzisiaj siedzi po prawicy tronu Bożego? Trochę cię to zdziwi. Dokładnie, ale Stare Przymierze wskazuje, że tam był wcześniej diabeł, bo z księgi Zachariasza często też mówią, tak? Kolejny fragment, z którego straszy się Kościół i wierzących. Jest taka historia, ukazał mi Pan Jozuego, arcykapłana, i to jest napisane stojącego przed aniołem Pana i szatana, stojącego po jego prawicy, aby go oskarżać. I ludzie mówią, szatan mnie oskarża. Ja mówię, on nie ma dostępu do Bożego tronu. 2000 lat temu, słuchaj uważnie, co ci mówię, na Golgocie, gdy Chrystus został wywyższony, strącony został diabeł. Co Jezus mówi? Widzę szatana spadającego jak co? Jak błyskawica. Jego nie ma już na miejscu, w którym może śmiało oskarżać świętych przed Bożym tronem. Kto siedzi po prawicy Boga Ojca? Powiedzcie mi kto? Jezus Chrystus. Amen. Sam powiedział, nie wiecie, o co prosicie. Ja będę siedzieć w chwale Ojca po prawicy. A ludzie mówią, ale diabeł mi to, diabeł mi tamto. Wiesz, gdzie diabeł działa? Na poziomie twojego i mojego umysłu. Tylko tu. Tylko tu. Dlatego Paweł tyle razy uczył, bierz autorytet nad wszelkimi myślami. Przemieniajcie umysły na jakie? Na odnowione. Powiedz na to amen. Ojcze, modlę się o odnowione umysły. Powiedz to, Ojcze, modlę się o odnowiony umysł, tak? Nie daj sobie wykradać swojego dziedzictwa przez szatana, bo to było kilka tysięcy lat temu, ale krzyż Golgoty wiele zmienił. Ta pozycja już jest w ogóle nieaktualna. Niech cię zgromi Pan, szatanie, niech cię zgromi Pan. My mamy od czasów Jezusa zmartwychwstałego informację, która znajduje się w objawieniu Jana, bo to było objawienie, tak ta księga jest zatytułowana. Proszę przewiń, kochanie, do kolejnego fragmentu.
Tak, to jeszcze jest cała ta historia Zachariasza, tak, możecie ją przeczytać, ciekawa rzecz. Tu jeszcze jest bardzo ważne, bo to jest jeszcze, zanim dojdziemy do sedna sprawy, do sedna objawienia, jest ten fragment też, w Ewangelii się znajduje. To ludzie z tego też w ogóle łapią niewłaściwe objawienie. Bo Jezus mówi: Szymonie, Szymonie, oto szatan wyprosił sobie, aby was przesiać jak pszenicę. Tak? I teraz ty jesteś odrodzony z Bożego Ducha, wypełnionym Duchem Świętym, czytasz ten werset i diabeł ci wkręca, widzisz? Ja mam prawo do ciebie, mam prawo ciebie przesiać. I ja jeszcze do miesiąca temu tak myślałem. Mówię, kurczę, coś mi to słowo nie pasuje. Ale Jezus dodał w 32 od razu, ale ja zaś prosiłem za tobą, aby co nie ustała wiara twoja. Tylko wiecie, że dużo rzeczy się zmieniło, bo jest napisane, że Duch Święty nie mógł być jeszcze dany, gdyż Chrystus co nie był uwielbiony. I jest bardzo duża różnica Piotruś tutaj, w tym momencie, a jest bardzo duża różnica, gdy Jezus mówi: paś owce moje. Pamiętacie wieczernik, pamiętacie Ducha Świętego, pamiętacie, jaki ogień Boży na niego stąpił, że 3000 dusz zostało pozyskanych w okamgnieniu? Piotr się już nie bał, nie zapierał się, nie, nie, ja nie byłem z tym Galilejczykiem, nie, nie, mylicie mnie z kimś innym. Zaszła znaczna przemiana, tylko że to znajduje się w Nowym Testamencie. I teraz czyta to nowonarodzony chrześcijanin i gdy nie ma utwierdzonych fundamentów, to diabeł mu nakręca gawędę. Patrz, jaką ja mam moc, pojadę z tobą, tak? Pojadę z tobą tam, gdzie nie chcesz, zaprowadzę cię nie tam, gdzie chcesz, tak? Ale Jezus wstawia się za tobą i to jest w ogóle pierwsza ważna informacja, którą sobie podkreśl. Ja zaś prosiłem za tobą. Gdzie Jezus prosił? Przed Bożym tronem, bo mamy kogo? Arcykapłana. Powiedz na wieki, na wieki, który wstawia się dniem i nocą za tobą, za mną i za tobą. I tu zobaczmy jeszcze dalej, chyba są dwa fragmenty w tym nauczaniu, które zaznaczyłem. Oto usłyszałem donośny głos w niebie mówiący: teraz nastało zbawienie. Co czytałem wam na początku? Dziś jest dzień zbawienia, dziś jest dzień łaski. W niebie usłyszano donośny głos mówiący: nastało zbawienie i moc i panowanie Boga naszego i władztwo pomazańca Jego. Kto jest pomazańcem Bożym? Jezus Chrystus. Powiedz na to amen. Czyli to się stało, to się wypełniło. Gdyż, i tu jest cenna informacja dla mnie i dla ciebie, gdyż zrzucony został oskarżyciel braci naszych i powiadam ci, jeśli ty dalej mówisz, że diabeł z tobą jedzie, diabeł coś ci robi, to jesteś w zwiedzeniu. Jesteś w zwiedzeniu i zaprzeczasz krzyżowi Golgoty, bo nastało zbawienie, nastała moc, panowanie Chrystusa i krzyż przyniósł drastyczną zmianę. Szatan został strącony i zrzucony został oskarżyciel braci naszych, który mógł wtedy stać przy tronie, bo on tam miał dostęp, ale od czasów Chrystusa wywyższonego, od czasów baranka Nieskalanego. Jego krew to zmieniła i dziś po prawicy Bożego tronu jest Jezus Chrystus, który nie dość, że nie oskarża, co robi? Dniem i nocą wstawia się za mną i za tobą. Amen. Powiedz na to amen, bo daję ci dzisiaj bardzo dobre objawienie. Ja wiem, że nie wyjdziesz stąd taki sam, jeśli to słowo się w tobie zakorzeni. Będziesz brać autorytet nad sytuacjami, które diabeł będzie ci przepychał. A on ci ich dużo napcha. Tylko zobaczysz, że to będzie wszystko płytkie. To będzie płytkie. Ostatnio pomagałem, moja córka jeździ na koniach i tam był taki duży balot słomy zwiniętej, bo wiecie, tam w tych oborach trzeba wymieniać tą słomę. I tak patrzę, taki duży balon, ten mały gospodarz się z tym szarpał. Mówię, dobra, to pomogę mu. I też myślałem, że to taki duży ciężar, bo to przerosło mnie, 3 metry średnicy ma, ale tam myknęliśmy to i to zeszło, nie? I to wiecie, z początku wyglądało tak jak ten żuk gnojarz lepi te kulki i je wpycha pod górę, a to takie nic było. I tak jest dzisiaj z oskarżycielem świętych, słyszysz? On jest pokonany, on jest starty, Chrystus jest wywyższony. Powiedz na to amen. Amen. Ale to jest nie koniec, bo to objawienie do końca musisz przeczytać. 11 werset. Oni zwyciężyli go, diabła, z małej litery masz go, diabeł jest z małej litery. On nie jest Panem, chyba że mu oddałeś życie. On nie jest twoim i moim Panem, wierzę. Oni zwyciężyli go. Przez co? Przez krew baranka. Czy krew baranka się przelała?
Amen.
Przelała się krew baranka? Co tak słabo? Amen. Ale jest tu jeszcze druga rzecz. Przez słowo świadectwa swojego. To jest bardzo ważne, żebyś szedł i głosił, jak wielkie rzeczy ci Bóg uczynił. A trzecią rzeczą jest to, co też wielu ludzi omija. Nie doczytują tego fragmentu. Nie umiłowali życia swojego. Tak by raczej obrać je niż śmierć. Ty masz chodzić w tym, żebyś wiedział, że śmierć dla ciebie jest zyskiem, bo stajesz przed Panem i się wszystkie twoje zmartwienia, troski kończą. Jeśli nie znienawidzisz swojego życia tu na ziemi, tak? Nie zyskasz go w niebie. Dlatego weselcie się, zobacz, weselcie się. Tak, stąpił, gdyż i biada ziemi i morzu, tak, stąpił diabeł pałający wielkim gniewem. Jego nie ma po prawicy Bożego tronu. To jest wielkie kłamstwo. Wielu ludzi uczy bredni, nie wchodząc w głębię Bożego Słowa i mówiąc i strasząc, że diabeł ma jakąkolwiek pozycję. A co powiedział Jezus do swoich uczniów? Oto dałem wam co? Powiedział: moc, autorytet, autorytet, do czego? Do stąpania. I czytaj dalej uważnie, po wężach, po skorpionach i tam jest dodane po wszelkiej potędze nieprzyjacielskiej. I Jezus jeszcze łopatologicznie mówi, a nic wam nie zaszkodzi. Powiedz, nic mi nie zaszkodzi.
Tak, więc trzymaj się Jezusa jak koń dyszla. Nie daj sobie wmówić jakichkolwiek fałszywych doktryn. Wyjdź stąd zbudowany, podniesiony, napełniony Bożym Duchem i zacznij rujnować piekło. Spowoduj, że to demony będą drżały z bojaźni przed tobą i w miejscu, w którym będziesz wchodził, one będą krzyczały i darły japy, ale jesteś przed czasem. A ty powiesz, nie, ja jestem dokładnie na czas, bo dziś jest dzień zbawienia. I fru stąd. Oglądaliśmy Herzoga, tego usługującego na żywo, a tam się darły demony w niebogłosy, z ostatnich rzędów nawet. Przyszła chwała Boża, przyszedł płaszcz namaszczenia i ludzie byli uwalniani z tym, co przynieśli, tak? Na sobie, bo tak ma wyglądać Kościół, pełen Bożej mocy, pełen Bożego Ducha i pełen autorytetu imienia Jezus. Amen? Bierzcie naprawdę te rzeczy, studiujcie, ja to słowo udostępnię, mamy już kanał uruchomiony na YouTubie, Kościół Bożej Mocy. Zachęcam was, żebyście sobie zasubskrybowali.